Dziękuję bardzo. Witam Państwa bardzo serdecznie. Jest to dla mnie naprawdę dzień szczególny. Wielkie podziękowania dla Państwa, dla organizatorów za zorganizowanie tej pięknej uroczystości po raz dwudziesty czwarty. Nie byłoby oczywiście tego wszystkiego, gdyby nie zaangażowanie najpierw taty, a teraz jego syna Sławka Komidzierskiego, ale wie, też wielu innych osób. I tutaj ogromne podziękowania dla Szczepana, dla Dominika Scheiblera za zorganizowanie tego. No i muszę Państwu powiedzieć, że coraz więcej gości przyjeżdża, coraz więcej osób gra tutaj u Państwa na mistrzostwach w Zelowie, w szachy. No i to jest świetny produkt turystyczny. O Zelowie jest coraz głośniej. Już na mapie nie tylko województwa, ale i Polski mówi się o tych mistrzostwach. I to jest wasz wspólny sukces, za co chciałbym gorąco podziękować. A ja się ogromnie cieszę, jest to dla mnie ogromny zaszczyt, że mogę również wręczyć dzisiaj główną nagrodę. Jak słyszę, po raz kolejny wygrała ta sama osoba, faworyt podobno wygrał. No, nie mogę zdradzić, dlatego nie mówię nazwiska jeszcze i imienia, ale gratuluję już dzisiaj wszystkim Państwu za to, że wzięliście udział. Należą się ogromne brawa, jak również dla organizatorów. Ja ze swojej strony dziękuję i na pewno obiecuję, że również za rok będę u Państwa. Dziękuję serdecznie.
Godzinach turnieju. Stasiu Komidzierski, Szczepan Krajda i ja, były to późne godziny wieczorne, kiedy powstała decyzja o zorganizowaniu turnieju. Wtedy mówiliśmy tylko i wyłącznie o ludowych zespołach sportowych, dlatego ta firma sportowa wciąż istnieje, o zorganizowaniu tego turnieju, ale nikomu się nie marzyło, że ten turniej urośnie do takiej rangi międzynarodowej to po pierwsze i do takiej dużej frekwencji. Dla młodzieży taki fakt. Z pierwszych turniejów tu w Zelowie, w tym Domu Kultury, zawodnik, który nazywa się Marcin Tazbir, w tym środowisku dobrze wam znany, siedział tu w tym miejscu, gdzie ty, z podkurczonymi nogami na krzesełku i po którejś partii miał łzy w oczach, ja do niego doszedłem, on z Piotrkowa Trybunalskiego. Ja mówię: Marcin, a co się stało? On tak, proszę pana, ja ciągle z tymi starszymi gram, chciałbym zagrać z rówieśnikami. Słuchajcie, zrobił karierę, w tej dyscyplinie sportu, a więc warto, warto startować od początku, bowiem jest przed Wami wielka droga. Chciałbym serdecznie wszystkim podziękować za te kolejne turnieje, bo to już dwadzieścia pięć lat, chociaż dwudziesty czwarty turniej, ale dwadzieścia pięć lat jest organizowany. Wszystkim, którzy pomagali w imieniu Ludowych Zespołów Sportowych, ale wszyscy, którzy wspierali, nie obraźcie się, ale tutaj na ręce Szczepana Krajdy, bo on od dwudziestu pięciu lat co roku tutaj jako zelowianin ten turniej yy, organizował. Szczepan Krajda, Szczepan Krajda. Oczywiście, oczywiście on potem potrafił ogromadzić wokół siebie, patrzcie, tylu sponsorów. Wszystkiego dobrego.
A w międzyczasie Państwu, Państwu powiem takie coś. Drużyna O S P naszego terenu miasta i gminy Hajczyny została wicemistrzem Polski strażaków, które odbywają się w Gąsawie. Dlatego oni dzisiaj tam, ja dzisiaj miałem być, pani burmistrz wczoraj była, ale jakoś pogodziliśmy, że w piłce nożnej, chcę powiedzieć, w piłce nożnej strażaków. Dlatego w międzyczasie chciałbym o tym powiedzieć, ale przechodzimy do szachów. I tak, proszę Państwa, zaczniemy od wyróżnień. Puchar i nagrodę pieniężną w wysokości dwieście złotych dla najlepszej zawodniczki lub zawodnika województwa łódzkiego zdobył Zieliński Marek, który jest fundatorem, jest Tadeusz Rozpada. Proszę bardzo o wręczanie. Idź pan. Ale proszę na scenę, na scenę to wchodzimy.
Nie mogę.
Dru- następnie puchar i nagroda dla za najlepszej zawodniczki, zawodnika powiatu piotrkowskiego zdobył Piotr Kałkiel. Zostają zawodnicy, zostają na scenie, panowie. Wręcza starosta powiatu bełchatowskiego i piotrkowskiego, czyli przewodniczący Rady Powiatowej S L D w Piotrkowie, kolega Grzegorz Adamczyk. Proszę bardzo, na scenę.